Cześć, zapraszam dzisiaj na film, w którym zrobimy eksperymentalne wino z czarnej herbaty liściastej. Może zastanawiacie się, no jak wino można zrobić z herbaty? Przecież herbata nam nie będzie fermentować, nie ma cukru. Ale zrobimy po prostu napar z herbaty, zaparzymy ją i dodamy cukier, który nam będzie fermentował, tworząc alkohol. No tak de facto to będzie wino z cukru, aromatyzowane herbatą, no ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mam tu, jak widzicie, w dwóch miseczkach po pięćdziesiąt gramów czarnej herbaty liściastej. Są to dwie różne herbaty czarne. Tak dla urozmaicenia będziemy potrzebować drożdże winiarskie, pożywkę dla drożdży i kwasek cytrynowy do lekkiego zakwaszenia. Jeśli chodzi o sam kwasek cytrynowy, to wykorzystamy tutaj go w ilości dziesięć gramów na te pięć litrów wina. Można go zastąpić sokiem wyciśniętym z trzech cytryn. Na pierwszą partię damy kilogram cukru i później za jakiś czas jeszcze pół kilograma. Mam tu butlę pięciolitrową, w której to wino zrobimy. Na początek zaparzymy herbatę, zalewając ją wrzątkiem. Przykrywam i zostawiam na piętnaście minut do zaparzenia się. W międzyczasie rozpuszczamy cukier. W około litrze wody rozpuszczam kilogram cukru. I do tej butli, którą już zdezynfekowałem, wlewam na początek dwa litry zimnej wody. Wlewam syrop cukrowy. Po piętnastu minutach odcedzam herbatę. Zlewam na sitku. I jeszcze jeden raz zalewam ją wrzątkiem na kolejne piętnaście minut.
Po raz kolejny zlewam i ten napar dodamy teraz do butli. Zobaczcie, jak się ładnie rozwarstwiło. Teraz będziemy przygotować drożdże. Ja mam drożdże aktywne, które musimy wcześniej uwodnić w niewielkiej ilości ciepłej wody. I odstawiamy do uwodnienia na dwadzieścia minut. Drożdże się uwodniły. Teraz tak, dodamy pożywkę dla drożdży, kwasek cytrynowy i uwodnione drożdże. I założymy tutaj korek z rurką fermentacyjną. Tutaj zawsze musi trochę miejsca zostać, bo się może piana porobić, robić w trakcie fermentacji. Żeby się tutaj nic nie, nie działo złego. Odstawiam do fermentacji. Minęły około powiedzmy trzy tygodnie. Drożdże zjadły cukier. Fermentacja ustała w miarę. I teraz jest moment, żeby pobrać trochę z wina i dosłodzić jeszcze drugą partią. Damy teraz pół kilograma cukru. Lekko podgrzejemy. Wino jest dosłodzone. Odstawiam do dalszej fermentacji. To jest nasze wino z herbaty. Od nastawienia go minęło około dziesięć miesięcy. Ja w międzyczasie raz zlałem je z nad osadu. I dzisiaj chciałbym spróbować, jak ono smakuje i już podsumować nasz eksperyment. Mam tu przygotowany już kieliszek, zaraz nalejemy próbkę.
Wino tak wygląda. Lekko jeszcze zamglone. Jeszcze nie będziemy butelkować. No, kolor taki herbaciany, jak herbata. No, ciekawy zapach, ale w ogóle nie przypomina herbaty. Pachnie, jakby to było wino rodzynkowe. Jakieś takie rodzynkowo-żurawinowe. Słodko, taki kwaskowaty zapach, jakby właśnie jakieś owoce były. A jak smakuje? No, w smaku jest półsłodkie. Smakuje jak takie bardzo taniczne, garbnikowe wino z winogron. Jak czasem się robi wino z białych winogron i dłużej przytrzyma się skórki w nastawie, to też wino lubi mieć dużo tanin. Tak zwane wino pomarańczowe wtedy wychodzi. I właśnie <laughs> to jest coś podobnego. Taniny wyczuwalne, ale właśnie takie smaki winogronowe też. Rodzynkowe, winogronowe, coś takiego. Smak jest bardzo bliski winom owocowym. Zupełnie inny niż herbata. Chyba bym, myślę, że bym nie powiedział, że to jest wino z, z czarnej herbaty. Może też przez tą kwasowość. Jakby mi ktoś dał do spróbowania takie wino w ciemno, to bym powiedział, że to jest wino rodzynkowe z jakimiś jeszcze winogronami może i do tego ktoś dorzucił trochę aronii. <laughs> I dał taką cierpkość lekką. Absolutnie nie czuć tutaj herbaty. Wino ciekawe. Ciekawa odmiana od innych win, ale chyba jednak wolałbym jakieś wino owocowe. Rzeczywiście z owoców, a nie z herbaty. Bo to tak naprawdę jest wino z cukru, aromatyzowane herbatą i kwaskiem cytrynowym. No nic, eksperyment uważam za udany. Wino wyszło. Do butelkowania jeszcze musi trochę poczekać. Jeszcze chciałbym, żeby się wyklarowało do końca. Też jak wynosiłem z piwnicy, teraz to pewnie trochę wzruszyłem osad. Ale niech sobie będzie taka dama pięciolitrowa i niech się klaruje. Zachęcam Was do eksperymentowania. Warto próbować nowych smaków, próbować, jak wychodzą różne nowe nastawy, których może jeszcze nie robiliście i nie ma na jakieś wino przepisu. Warto samemu poeksperymentować. Ja tak robię od dawna, dzięki czemu można opracować własne przepisy. Tak jak wiele przepisów, które widzieliście u mnie na kanale, które gdzieś tam sam spróbowałem i przekazuję je dalej. Zapraszam do obejrzenia innych filmów z przepisami na różne ciekawe wina. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam.